Zanim się skończy ciepło i gwiazda skrzydła zwinie i trzeba będzie znowu wędrować przez pustynię, dotknijmy siebie dłonią, jakbyśmy dotykali tego, co się narodził i światło w nas zapalił. Nie zapomnijmy tego dziecinnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło, zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może, bo nieskończony czas. Gwiazdy pachnącej sianem, prezentów niespodzianych, przyjaciół zapomnianych, co domu drzwi otworzą, aby powitać nas. Nie zapomnijmy tego dziecinnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło, zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może, bo nieskończony czas. Bagaże spakowane, matka otula dziecię, osiołek nogą grzebie, ma długą drogę przecież. Ciemności w drzwi stukają, lodowe mają twarze. Nie zapomnijmy tego, żeśmy tu byli razem. Nie zapomnijmy tego dziecinnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło, zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może, bo nieskończony czas. Gwiazdy pachnącej sianem, prezentów niespodzianych, przyjaciół zapomnianych, co domu drzwi otworzą, aby powitać nas. Nie zapomnijmy tego dziecinnie Bezbronnego,
Zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może, bo nieskończony czas.
Ten blask był przecież Nie zapomnijmy ciepła,
prezentów niespodzianych, przyjaciół zapomnianych, co
drodze, ale się wrócić może, bo nieskończony czas.
Nie zapomnijmy tego, dziecinnie bezbronnego, bezbronnie w tej drodze, ale się wrócić może, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło. Zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może, bo nieskończony czas.